Słowo to pojawia się w wielu językach rdzennych Amerykanów i ma wiele alternatywnych tłumaczeń. Powszechne tłumaczenie jego nazwy oznacza zły duch, który pożera ludzkość. Chociaż w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku niemiecki odkrywca przetłumaczył je jako kanibal. Wygląd Wendigo różni się w zależności od różnych plemion algonkiańskich, jednak większość wersji mówi o tym, iż jest całkowicie lub częściowo z lodu, ma świecące oczy, długie pożółkłe kły i długi język. Według indiańskich legend może mieć nawet do czterech metrów wysokości, wychudzoną budowę ciała i głowę podobną do wilczej lub jeleniej. Uzbrojony jest w ostre pazury i kły, którymi zabija swoje ofiary. Ich skóra jest tak napięta na ciele, że można wyraźnie zobaczyć wszystkie ich kości. W niektórych przypadkach mówi się, że mają głowę czaszki jelenia, podczas gdy w innych mają zapadnięte oczy, wyglądają jak szkielet z popielatą skórą i mają gnijącą skórę. W rdzennych przedstawieniach Wendigo jest opisany jako gigantyczny humanoid z lodowym sercem, bardzo śmierdzi. Gdy pojawia się nagły, nietypowy dla pory roku chłód, może to oznaczać, iż Wendigo zbliża się. Najczęstszą interpretacją Wendigo jest to, że jest to duch, który opętał osobę po ucieczce do kanibalizmu, czy to w strasznych okolicznościach, czy nie, i zamienia ją w Wendigo. Wendigo powstaje z człowieka odrzuconego przez ukochaną osobę. W czasie dnia posiada ludzką postać i atakuje ludzi, którzy mają z tą osobą coś wspólnego, na przykład grupę krwi. Według wierzeń Wendigo wyrywa serca swoim ofiarom, a sam ma serce z lodu. Boi się jedynie ognia, który może go zabić, roztapiając jego lodowe serce. Wendigo są często opisywane jako olbrzymy, które są wielokrotnie większe od ludzi. Ilekroć Wendigo zjadało inną osobę, rosło proporcjonalnie do posiłku, który właśnie zjadł, więc nigdy nie mógł być pełny. Dlatego Wendigo są przedstawiane jako jednocześnie żarłoczne i niezwykle chude z powodu głodu. Wendigo jest postrzegane jako ucieleśnienie obżarstwa, chciwości i nadmiaru. Nigdy nie usatysfakcjonowany po zabiciu i skonsumowaniu jednej osoby, nieustannie poszukuje nowych ofiar. Wendigo nie musi tracić ludzkich zdolności poznawczych i mowy, a w niektórych przedstawieniach może wyraźnie komunikować się ze swoimi potencjalnymi ofiarami, a nawet grozić im lub drwić z nich. Przykład opowieści ludowej z początku dwudziestego wieku mówi, że Wendigo używał narzędzi, posiadał zdolność do przeżycia mimo częściowego rozczłonkowania i cechował się autokanibalizmem. Mówi się, że stworzenie ma wiele umiejętności i mocy, w tym ukrywanie się, jest niemal idealnym myśliwym, zna i wykorzystuje każdy centymetr swojego terytorium i może kontrolować pogodę za pomocą czarnej magii. Quebec w Kanadzie, region Wielkich Jezior i północne części stanu Minnesota w Stanach Zjednoczonych. Pewnego razu, dawno temu, duży Wendigo porwał indyjskiego chłopca, ale chłopiec był za chudy, więc Wendigo nie zjadł go od razu, tylko podróżował z Indianinem, czekając, aż przytyje.
Wendigo miał nóż i naciął rękę chłopca, żeby sprawdzić, czy jest na tyle gruby, by go zjeść, ale chłopiec nie utył. Pewnego dnia przybyli do wioski indiańskiej i Wendigo wysłał chłopca do wioski po coś do jedzenia. Chłopiec powiedział Indianom, że Wendigo jest blisko nich i pokazał im rękę w miejscu, gdzie go przeciął, aby sprawdzić, czy jest wystarczająco gruby do zjedzenia. Usłyszeli, jak Wendigo woła chłopca. Powiedział do chłopca: pospiesz się, nie kłam tym Indianom. Indianie udali się w miejsce wskazane przez chłopca i odcięli mu nogi. Wrócili ponownie, aby zobaczyć, czy nie żyje. Wendigo żył. Zjadał szpik z wnętrza kości z własnych odciętych nóg. Indianie zapytali go, czy nie ma na nich tłuszczu. Powiedział: oczywiście, że jest. Zjadłem wielu grubych Indian. Indianie zabili go i pocięli na kawałki. Zimą tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku w dzisiejszej prowincji Alberta w Kanadzie Indianin Cree, znany jako Swift Runner, zamordował i zjadł swoją matkę, żonę, brata i sześcioro dzieci. Podczas rozprawy sądowej utrzymywał on, że wszyscy zmarli z głodu, jednak sąd nie dał temu wiary i skazał go na szubienicę. Tuż przed wykonaniem wyroku powiedział księdzu, iż podczas łowieckiej wyprawy spotkał Wendigo, który go opętał i za jego sprawą zamordował i zjadł swoją rodzinę. Ponadto twierdził, iż przyznał się tak późno, ponieważ Wendigo odwiedzał go w więzieniu i zmuszał go do składania fałszywych zeznań. Został stracony w forcie Saskatchewan. Wendigo rzekomo pojawiał się kilkukrotnie w pobliżu miasta Rossesu w północnej Minnesocie od końca dziewiętnastego wieku do lat dwudziestych dwudziestego wieku. Za każdym razem, gdy było to zgłaszane w mieście, ktoś nieoczekiwanie umierał. Innym znanym przypadkiem psychozy Wendigo był przypadek Jacka Fiddlera, wodza Oi Cree i szamana znanego z umiejętności pokonywania Wendigo. Fiddler twierdził, że w swoim życiu pokonał czternaście Wendigo. Mówiono, że niektóre z tych stworzeń zostały wysłane przez wrogich szamanów, a inne należały do jego plemienia, gdy ludzie odczuwali nienasycone, nieuleczalne pragnienie jedzenia ludzkiego mięsa. W tym drugim przypadku Fiddler był zwykle proszony przez członków rodziny, aby zabił bardzo chorą ukochaną osobę, zanim zmieni się w Wendigo. Brat Fiddlera, Peter Flat, został zabity po przemienieniu w Wendigo, gdy podczas ekspedycji handlowej skończyło się jedzenie. Kupcy z kompanii Zatoki Hudsona, Cree i misjonarze doskonale znali legendę Wendigo, choć często tłumaczyli ją jako chorobę psychiczną lub przesądy. Niezależnie od tego, w aktach firmy udokumentowano kilka przypadków, w których ludzie zamieniali się w Wendigo, gdy jedli ludzkie mięso. Współcześnie wciąż odnotowuje się obserwacje Wendigo, zwłaszcza w północnym Ontario, w pobliżu jaskini Wendigo i wokół miasta Kenora, gdzie rzekomo było obserwowane przez handlarzy, tropicieli i traperów od dziesięcioleci. W dwa tysiące dziewiętnastym roku jeden z podróżników spacerował po kanadyjskich lasach.
W pewnym momencie usłyszał dziwny skowyt. Stwierdził, że w swoim życiu słyszał bardzo wiele różnych odgłosów zwierząt, ale nigdy wcześniej nie słyszał tak przeraźliwego wycia. Jak głosi legenda, Wendigo był kiedyś zagubionym myśliwym. Podczas mroźnej zimy intensywny głód doprowadził go do kanibalizmu. Po ucztowaniu na ciele innego człowieka przemienił się w oszalałego człowieka bestię, wędrującego po lesie w poszukiwaniu nowych ludzi do jedzenia. Według legend Wendigo powstaje wówczas, gdy człowiek ucieka się do kanibalizmu, aby przetrwać. W przeszłości zdarzało się to częściej, gdy Indianie i osadnicy utknęli w śniegach i lodzie północnych lasów. Czasem utknęli w mroźnych miejscach przez wiele dni i aby przeżyć, byli zmuszeni do zjadania tych, którzy zmarli. Inne legendy mówią, że ludzie, którzy przejawiają skrajną chciwość, obżarstwo i nadmiar, mogli również zostać opętani przez Wendigo. Legenda ta stała się podstawą nazwy dla zaburzenia psychicznego zwanego gorączką Wendigo lub psychozą Wendigo. Psychiatrzy tym terminem nazywają zaburzenia charakteryzujące się intensywnym pragnieniem ludzkiego mięsa i strachem przed stania się kanibalem. Jak na ironię mówi się, że ta psychoza występuje u ludzi żyjących wokół wielkich jezior Kanady i Stanów Zjednoczonych. Psychoza Wendigo rozwija się zwykle zimą u osób, które przez długi czas są odizolowane przez obfite opady śniegu. Początkowe objawy to słaby apetyt, nudności i wymioty. Następnie u osoby pojawia się złudzenie, że staje się potworem Wendigo. Ludzie, którzy mają psychozę Wendigo, coraz częściej postrzegają innych jako pożywienie. Jednocześnie mają przesadny strach przed staniem się kanibalami. W niektórych relacjach Wendigo jest określany jako humanoid z głową jelenia. Obserwacje jelenia w niekorzystnych warunkach pogodowych, na przykład podczas mgły, deszczu lub po zmroku, mogą prowadzić do przypisania mu potwornego wyglądu. Zaburzenie psychiczne przejawiające się w chęci spożywania ludzkiego mięsa, jednakże to wytłumaczenie nie wyjaśnia obserwacji stwora. Historie o Wendigo mogą w rzeczywistości reprezentować reakcję rdzennej ludności na przerażającą przemoc, którą rozpętali na nich nierdzenni ludzie. W rzeczywistości wielu antropologów uważa, że koncepcja Wendigo rozwinęła się dopiero po kontakcie rdzennych mieszkańców z Europejczykami. Demon, potwór, faktycznie żyjący na tych obszarach. Czy Wendigo to faktycznie istniejąca bestia, czy też jest to mylnie zinterpretowane znane nauce stworzenie? A może legenda Wendigo reprezentuje tylko zaburzenie psychiczne, cechujące się żądzą spożywania ludzkiego mięsa? Osądźcie sami. Ryczę! Ryczę!